Siema, jestem Nubek, zostawcie łapeczki w górę sobie kiedyś, bo dzisiaj to odcinek z moją siostrą. Martyna, przedstaw się.
Co?
Przedstaw się, już się nagrywa.
Hej!
No. My zaczynamy oczywiście rundę Brawl Starsa. Okej, dobra. Chcę megaboxa, bo chcę coś wydropić. Najbardziej to bym wolał nową postać niż e, nowe, niż gadżet lub Star Power. Wolałbym takie rzeczy, które... Dobra, słuchajcie, gramy najlepszym teamem, czyli e, Crowem i, i na nim. O nie, o nie, zapomniałem, że mają tam Piperkę. U, dobrze, że pokonaliśmy ich. Okej. Uuu, dobrze Nani, dobrze Nani. Crow słabo wyszedł. Ha, ha, ha. Tylko spróbujcie tu nas skoczyć. Spróbujcie tu nas skoczyć. Łobuzy. Spróbujcie tu nas skoczyć. Nie! Nie macie. Nie pozwalam.
Mm.
Co się stało?
Nie wiem.
No. Siostra, patrz, wygrywamy. O nie! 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 Smucę się, bo mnie biją. Zostawcie mnie, mówię.
A gdzie ja?
Możesz udawać, że tam jesteś. Możesz... Udawajmy, że ty jesteś tym wagonikiem, który jeździ tutaj. U, brawo Nani.
Hmm?
Ty jesteś tym wagonikiem i przejeżdżasz graczy.
Mm.
I mnie też przejeżdżasz. No co, Martyna, no. Tak naprawdę to ona nie jest wagonikiem, ona nie. Martyna, szkoda, że nie masz telefonu, bo byśmy sobie razem pograli. Ale zaraz. Jesteś mała. Dobra. Dobra, zobaczmy coś. Uuu, będzie, będę miał trzydzieści żetonków. Ale ja zbieram jakieś... Chciałbym tyle żetonków. Dobra. Wchodzimy na kolejną rundę Brawl Starsa. Dobra, okej. Zaczynamy kolejną rundę. Z moją...
A kim ja jestem?
Z... A Martyna, ja by to powiedzieć, to ciebie tu nie ma, zgadnij z jakiego powodu.
Mm.
Zgadnij, dla jakiego powodu ciebie nie ma.
Jakim?
Bo ty nie masz telefonu. Nie, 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 nie. Barley, co za... Co za słabiak. On nie umie nawet uratować przyjaciela.
Pat.
Okej, może być... Mogę być wagonikiem.
A gonisz mnie, chcesz mi przyjechać. Trochę bałem, że mnie przyjedziesz. Tik, zostaw mnie. Nie, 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 ja umrę.
Juhu, przyjechałam! Kiedy już przyjadę kogoś?
A będzie głos, ale nie ma głosu, bo ja nawrócony. O, patrz. O, patrz, jedziesz.
O, jadę.
Dobra. Naprawdę, ona nie jest wagonikiem, tylko daję.
Jestem wagonem.
Dobra. Macie, macie! <laughs> O, chciałem, żebym z tego przyjechała. Nie! Nie, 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 nie. <laughs> Ba, ba, ba. Ba. Dobra. Okej, zapomniałam, że to na Star Powery. O nie, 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 nie. Bierzcie te power. Bierzcie gemę. Dobra.
A kiedy ja przyjadę?
Jest, udało się, udało się, udało się. Dobra, poko, poko.
Ej, a kiedy ja przyjadę?
Gdzie to jest tutaj przecież?
A.
Nie, nie, niech to licho, niech to, niech to. Dziś zmarnuję ulta, bo bez sensu. Jezus, było tak blisko, co ten, ba, co ten, no wiecie. Nieważne. Dobra, za to mi się, za to zdobyliśmy te. Okej. Ja myślałam, że to będzie kolejny, ale trudno. Dobra, zaczynamy kolejną rundę.
Mhm.
Będzie moja siostra zaraz wybierała postacie.
O, wybierała postacie.
Tak. <gasps> Nie! Nie! Co za słabiaki. Co za słabiaka.
Przyjechałam!
No widzę. A, a było blisko. Było blisko, że go zabiję. Dobra. Dobra, do ataku. Moi... Do ataku graczowie. No już nie znam. <laughs> Hahaha, zmarnowałem mu ulta. Nie, teraz znowu ma ulta. No. Dobra, ja się wkurzyłem. Teraz użyję ulta, zaraz ja go nie mam. O nie! Nie, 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 nie. Dobra, wkurzyłem się bardzo mocno. Co taki team jest dobry, a mój zły, no. Powiedzcie mi, wolałbym już Star Power to Nity. O, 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 a było tak blisko, było tak blisko, że przyjechał. Dobra.
Dobra, nie, zginiesz, zginiesz, zginiesz! Mówię, zginiesz. Nie. Było to blisko, że zginie. Dobra, dobra, dobra. Przegraliśmy już tę rundę, łe, łe. Trudno, koniec rozrywki, dobra. Może, że to było na... Yy, dobrze.
Mogę wybierać panki.
Do, może wybierać.
Ja chcę wybierać boka.
Dobra, bula.
Bula, bula.
Wybierzmy starcie solowe. No i wiecie. Dobra, okej. No, dobra. Ja tu może rozwalę skrzynki. eight bit. eight bit. Unia wyja... Okej, co ty chciałeś? Dobra, widzowie, na dziś tej kończymy. Zostawcie łapeczkę w górę, z i do zobaczenia.